Kamińska Beata. Niewolnicy grzechu. Moje kochane owieczki, spoglądam na was perełki i łzy moje mieszają się z deszczem. Żyjecie jak sztuczne zimne kukiełki. Czemu tak trudno zerwać wam z grzechem? Czyż lubicie być jego zakutym niewolnikiem? Cóż jest w nim takiego, co was uzależnia? Chcecie jeden z drugim zostać obłudnikiem? Bo tylko tacy składają ręce na pokaz, mając za plecami już niecne zamiary. Z premedytacją nie zerwą z nałogiem, a potem zostaną po nich tylko opary. Ja jestem tym, co zrywa grzechu kajdany. Zechciejcie tylko wyciągnąć ku mnie ręce. Przyjdźcie, odpuszczę, lecz nie grzeszcie już, a śruby pokus, zazdrości, fałszu przykręcę. Bo nie można być niewolnikiem całe życie, spętanym okowami, co ból sprawiają. Wołajcie mnie póki czas, owieczki moje, ze mną wasze łańcuchy pospadają. Kamińska Beata.